Temat: odejmowanie ułamków o tych samych mianownikach. dziesięć dwunastych odjąć pięć dwunastych równa się. Mianownik spisujemy bez zmian i odejmujemy liczniki. dziesięć odjąć pięć. Zapisujemy to nad kreską ułamkową. dziesięć odjąć pięć to pięć. Mianownik spisujemy bez zmian. Otrzymaliśmy ułamek nieskracalny. Dwie całe, sześć dwunastych odjąć jedna cała, dwie dwunaste równa się. Jeżeli mamy całości w ułamkach, czyli jeżeli są to liczby mieszane, w pierwszej kolejności odejmujemy całości. Dwie całe odjąć jedna cała da nam jedną. Mianownik spisujemy bez zmian i odejmujemy liczniki. Pierwszy licznik odjąć drugi licznik. sześć odjąć dwa da nam cztery. Otrzymaliśmy cztery dwunaste. cztery dwunaste jest to ułamek skracalny. Największym wspólnym dzielnikiem licznika i mianownika jest liczba cztery. Dzielimy licznik i mianownik przez cztery. Otrzymamy jedną całą, jedną trzecią. Jest to ułamek nieskracalny. cztery całe dwie piąte odjąć trzy piąte równa się. Jeżeli przyjrzymy się licznikom, to pierwszy licznik jest mniejszy od drugiego. W tym wypadku musimy tak zrobić, aby ten pierwszy licznik był zwiększony, aby w bardzo prosty sposób odjąć drugi licznik. W jaki sposób to zrobimy? Przed częścią ułamkową są całości. Tych całości mamy cztery. W mianowniku mamy pięć. Zapiszę, zapiszę z boku, w jaki sposób to zrobić, jak to rozpisać. Zabieramy jedną całość czterech, to wtedy zostanie nam trzy całe i jedną całość rozkładamy na ułamek, na części piąte. Jedna całość to pięć piątych. Dlaczego na części piąte? Raz jeszcze mm, przypomnę, ponieważ w mianowniku mamy pięć. Po znaku równa się zapisujemy już nie cztery całe, tylko trzy całe i w liczniku dodajemy te pięć całych, pięć, które pojawiły mi się w liczniku, ponieważ jedna cała to pięć piątych, więc tą piątkę zabieram do licznika i jeszcze co zabieram do licznika? To, co je, to, co było przy całości w pierwszym ułamku, to była liczba dwa. pięć dodać dwa. Również możemy sobie zapamiętać, że możemy to tak pokazać, że do dwóch dokładamy pięć, czyli tą wartość, która jest w mianowniku. Drugi ułamek przepisujemy bez zmian, równa się.
Z pierwszego ułamka otrzymamy trzy całe siedem piątych, drugi przypisujemy bez zmian i teraz możemy odjąć. trzy całe spisujemy bez zmian, ponieważ w drugim ułamku nie było całości. Odejmujemy liczniki siedem odjąć trzy, cztery. Otrzymaliśmy również ułamek nieskracalny. jedna cała cztery dziewiąte odjąć siedem dziewiątych równa się. Jeżeli spojrzymy na liczniki, pierwszy licznik jest mniejszy od drugiego. Potrzebujemy zrobić i taką, taką sytuację mieliśmy przed chwilą w przykładzie wyżej, czyli potrzebujemy zwiększyć ten licznik i do tego posłuży nam całość. Mamy tylko jedną całość, czyli tą jedną całość potrzebujemy, żeby zamienić ją na części dziewiąte teraz. Jedna całość to dziewięć dziewiątych. Zabieramy tą dziewiątkę do naszego licznika i jeszcze dokładamy do dziewiątki liczbę cztery. Czyli tak jak przed chwilą mówiłam, można sobie skojarzyć, że to, co jest w liczniku, dokładamy jeszcze do tej liczby, która jest pod spodem, czyli do mianownika. dziewięć dodać cztery. Drugi ułamek został spisany bez zmian, równa się. Po dodaniu liczników mamy dziewięć dodać cztery, czyli trzynaście. Odjąć siedem, sześć, mianownik spisujemy bez zmian. Ułamek sześć dziewiątych jest to ułamek skracalny. Skracamy sobie przez największy wspólny dzielnik. Tym wspólnym dzielnikiem będzie trzy. sześć przez trzy, dwa, dziewięć przez trzy, trzy. Otrzymaliśmy dwie trzecie. Teraz przystąpimy do y, ćwiczeń. Zachęcam do wykonania razem ze mną. Odejmujemy całości. Spójrzmy jeszcze na liczniki, czy możemy odjąć. Tutaj ładnie nam się odejmą, czyli nic nie, nie, nie kombinujemy już trudniejszego. Odejmujemy całości. dwa odjąć jeden, mamy jedną całą. Odejmujemy liczniki. cztery odjąć dwa, dwa. Mianownik spisujemy bez zmian. Otrzymaliśmy ułamek nieskracalny. Rozwiązujemy dalej. Spójrzmy na liczniki osiem i dziesięć, czyli pierwszy jest mniejszy, czyli potrzebujemy rozłożyć podobnie, tak jak było wcześniej, sześć całych i jedną całość potrzebujemy rozłożyć na części czternaste, czyli już nie będzie sześć, a będzie pięć i tą jedną całość rozkładam na części czternaste. Dlaczego na części czternaste? Ponieważ w moim mianowniku wspólnym mianownikiem obu ułamków jest liczba czternaście.
Po znaku równa się nie piszemy sześć, tylko już będzie pięć. Kreska ułamkowa. Mianownik spisujemy bez zmian i przepisujemy tą czternastkę, którą przed chwilą sobie rozłożyłam i wiem, że w liczniku na pewno tyle będzie, ale też pamiętajmy, że musimy yy, nie zapomnieć o liczniku. W pierwszym ułamku tam mamy osiem, musimy dołożyć sobie osiem. Albo y, możemy sobie y, wykonać dodawanie, licznik, dodać mianownik i da nam dokładnie to samo. Przepisujemy drugi ułamek bez zmian i wykonujemy teraz yy, doda, może tak w pierwszej kolejności uporządkujmy jeszcze pierwszy ułamek, czyli otrzymamy pięć całych. czternaście dodać osiem da nam dwadzieścia dwa czternastych, odjąć drugi ułamek, przepisujemy bez zmian i teraz odejmujemy całości. Całości y, będziemy mieli ile? Spójrzmy, pięć odjąć cztery, jeden. Mianownik spisujemy ponownie bez zmian. W liczniku dwadzieścia dwa odjąć dziesięć da nam dwanaście. dwanaście czternastych możemy skrócić. Największy wspólny dzielnik dla obu liczb to jest liczba dwa. Możemy poprzez przekreślenie, tylko pamiętajmy o staranności, aby dalej liczba była czytelna. dwanaście podzielić na dwa, sześć, czternaście przez dwa, siedem równa się i zapisujemy wynik, który otrzymaliśmy. W liczniku zostało nam sześć, w mianowniku siedem. Jest to ułamek nieskracalny. Kolejny przykład, dwa, dwie całe odjąć jedna cała, dwie czwarte. No, dwie całe odjąć jeden odejmiemy, ale pamiętajmy, że jeszcze mamy ułamek dwie czwarte, który również musi być odjęty od y, dwóch całych, dlatego musimy wykonać y, taką rzecz, aby obok naszej całości pojawił się ułamek. W jaki sposób to zrobić? Zapisujemy z boku znowu sobie dwie całe równa się, zabieramy jedną całość i tą jedną całość, którą zabraliśmy, zapis-, rozkładamy na części czwarte. Dlaczego na części czwarte? Ponieważ w drugim ułamku w mianowniku mamy cztery. Jedna całość da mi cztery czwarte. Po znaku równa się zapisujemy już nie dwie całe, ale jedną. Jedna cała, cztery czwarte. W liczniku nic nie dokładamy, ponieważ Przy dwójce nie było części ułamkowej. Drugi ułamek przepisujemy bez zmian. Równa się, odejmujemy całości, jeden odjąć jeden to jest zero, nie zapisujemy tego zera. Mianownik przepisujemy bez zmian, liczniki odejmujemy, cztery odjąć dwa to jest dwa, ułamek dwie czwarte jest to ułamek skracalny, skrócimy sobie dzieląc przez największy wspólny dzielnik. Tym dzielnikiem będzie liczba dwa. dwa przez dwa jeden, cztery przez dwa dwa. Otrzymaliśmy wynik jedna druga. Kolejny przykład. osiem całych trzy dwunaste odjąć sześć całych. Przykład jest dosyć prosty, ponieważ odejmiemy sobie w pierwszej kolejności całości, a ten ułamek po prostu przepiszemy, ponieważ przy szóstce nie ma żadnego ułamka, czyli nie wykonamy tutaj odejmowania, on zostanie przepisany, tak jak powiedziałam. osiem odjąć sześć to są dwie całe i drugi ułamek przepisujemy bez zmian. Nie drugi ułamek, tylko ułamek, który był przy ośmiu całych. trzy dwunaste jest to ułamek skracalny, dwie całe przepisujemy. Największy wspólny dzielnik obu liczb to trzy. trzy podzielić na trzy, jeden, dwanaście podzielić na trzy, cztery. Zapisujemy w liczniku jeden, w mianowniku cztery. Jest to ułamek nieskracalny.